Cześć, ja nazywam się Maxplaier i witam Was w kolejnym unboxingu rzeczy od Sharkoona. W tym miesiącu dostałem troszeczkę mniejszą paczuszkę, dostałem tylko tak naprawdę dwa sprzęty do unboxingu, plus oczywiście standardowo gadżecik. W tym miesiącu koszuleczka, którą już raz otrzymałem, także jeżeli będziecie chcieli, to mogę tą koszulkę zrobić, na tą koszulkę mogę zrobić giveawaya, powiedzmy na jakimś streamie, a to zobaczymy sobie jeszcze. Jest to, moi drodzy, rozmiar L, także taka fajna koszuleczka będzie na pewno, nie wiem, może do wygrania na jakimś streamie, zobaczymy. W każdym razie mam tą koszulkę, jeszcze jedną, którą sobie na pewno rozdam. A my przejdźmy sobie do otwarcia pierwszej rzeczy, którą, moi drodzy, jest myszka od Sharkoona Skiller SGM1. Jest to naprawdę bardzo fajna stylem. Mi osobiście bardzo stylowo się podoba ta myszka. Opakowanko, jak widzicie, bardzo, bardzo fajne, stylowe. Troszkę tak pod moje kolory, takie czarno-niebieskie, to mi się naprawdę spodobało. Pudełeczko oczywiście jak zwykle bardzo gustowne. Tutaj mamy leciutką taką instrukcję obsługi, bądź różne takie funkcje, które ta myszka ma. No i oczywiście sama myszka tutaj ładnie w opakowanku sobie leży. I co my tutaj mamy, moi drodzy? Z tyłu opakowania myszka dla graczy z podświetlaniem RGB, czyli z podświetlaniem Red, Green, Blue, czyli wszystkie te kolory, ta paleta trzech kolorów i te kolory też łączą się ze sobą, także paleta naprawdę tutaj spora. Sensor optyczny PixArt, nie wiem co tu jest, z jakąś rozdzielczością 10800 dpi. Łatwo dostępne przyciski makro, rolka wychwytująca ruchy w cztery strony. O, czyli scroll można góra-dół i też lewo-prawo, to jest spoko. System ciężarków, tak, mamy też system ciężarków, co później Wam pokażę. Wbudowana wewnętrzna pamięć na różne profile, to też bardzo fajne. Długotrwałe przełączki Omron przy lewym i prawym przycisku. Zaawansowane oprogramowanie, 12 programowalnych klawiszy, kabel w oplocie, pozłacana wtyczka USB. Także naprawdę myszka prezentuje się naprawdę dobrze i zobaczymy, jak ona wygląda po rozpakowaniu. Także otwieramy tą myszkę. No i standardowo po rozpakowaniu mamy oczywiście, <laughs> jeżeli chodzi o Sharkoona, to standardowo etui, taki woreczek na ten sprzęt, który dostaliśmy. Także to jest bardzo fajne posunięcie od tej firmy. W środku jeszcze dostaliśmy tutaj jakieś, nie wiem, naklejeczki, nie wiem co to jest. I płytę z oprogramowaniem, malutką płytę z oprogramowaniem zapewne. Także to też na pewno sobie zainstaluję. No a sama myszka, mamy tutaj kabelek jeszcze opleciony bardzo fajnym rzepem, to sobie go ściągnę.
No i oczywiście tak, kabel jak zwykle przy myszkach Sharkoona bardzo długi, co mi się mega podoba. I jest opleciony materiałem, czyli będzie bardzo wytrzymały. No i sama myszka, moi drodzy, sama myszka prezentuje się świetnie. Designersko po prostu bardzo mi się podoba. Bardzo dobrze leży w dłoni. Bardzo dobrze dopasowana. Akurat do mojej dłoni jest bardzo dobrze dopasowana. No i mamy ten system ciężarków, co jest bardzo fajne. Tutaj nie wiem, czy to będzie widać. Tutaj mamy taki przycisk, który jeżeli przesuniemy, to wysuwa nam się taka kieszonka na 6 ciężarków. Każdy z tych ciężarków waży 4 gramy. Nie wiem, czy tutaj będziecie widzieć. No i te ciężareczki możemy sobie wyjmować i ustalić sobie, powiedzmy, odpowiednią wagę. Tak, tutaj mamy jeden ciężarek już wyjęty. Tak, i możemy sobie ustawić odpowiednią dla siebie wagę myszki. Dla mnie, ja lubię myszki ciężkie, więc ustawię sobie wszystkie te ciężarki, żeby ta myszka po prostu była ciężka i taka pewna, moim zdaniem, będzie po prostu troszkę pewniejsza w ręku. No i oczywiście przyciski do zmiany DPI, scroll faktycznie też chodzi na lewo i prawo, co może być fajne, to będę musiał przetestować. No i oczywiście klawisze, przyciski funkcyjne z boku, to też naprawdę świetna opcja. Tylko z lewej strony mamy tutaj przyciski, mamy 5 przycisków, to pewnie jakieś tam funkcyjne do gier czy coś takiego. Ale podłączymy sobie myszkę do komputera i zobaczmy, jak ona będzie wyglądać po podłączeniu. Ok, myszka została podłączona, jak widzicie, elegancko się świeci, na czerwono w tym momencie. I w trakcie, kiedy będziemy przełączać sobie DPI, ta myszka, nie wiem, czy będzie widać, zmienia nam kolory, widzicie? Zmieniając sobie DPI, zmieniam też kolor, to nie za bardzo tutaj widać. Może na tym przykładzie będzie, o, tu widzimy, zmienia sobie kolor przy zmianie DPI, czyli czułości myszki. Nie wiem, czy można to zmienić, czy ten kolor można zmienić, powiedzmy, bez zmiany DPI, to też byłoby bardzo fajne, bo ja powiem szczerze, wolałbym kolor niebieski, taki ciemno-niebieski, a wtedy to DPI jest troszeczkę, moim zdaniem, w tej konfiguracji, w tej niebieskiej konfiguracji troszeczkę za małe. Ewentualnie można sobie to zmieniać już w trakcie gry, czy może w systemie to można zmieniać. No i oczywiście mamy też możliwość scrollowania. To teraz tego nie przetestuję, bo nie mam niestety jak. No i mamy też klawisze funkcyjne, które także są tutaj podświetlone i też fajny bajer, że zmienia nam się level. O, tutaj widzicie jakby. Zmienia nam się O, tu będzie widać teraz. Level DPI po lewej stronie tutaj. To jest bardzo fajne. Od najmniejszego do największego fajnie się to zwiększa. Fajne podświetlenie, bardzo mi się podoba. Kolorystyka bardzo dobra. Bardzo mi się podoba kolorystyka czarno-niebieska. To akurat dla mnie, bo ja lubię taki zestaw kolorów. No i te ciężarki także są świetnym rozwiązaniem. Na pewno zamienię sobie tą myszkę z tą moją starą myszką od Sharkoona. Jeżeli będziecie chcieli, to tą myszkę także będę mógł rozdać. Jest to bardzo fajny model od Sharkoona. Nie wiem dokładnie teraz, nie pamiętam, jaki to jest model, ale rozdamy sobie tą myszkę pewnie na jakimś giveawayu, zobaczymy. A tą myszkę, nową myszkę, czyli jak ona się to nazywała? Czyli Skiller SGM1 na pewno sobie tutaj przejmę na własność i będę z niej korzystał. Naprawdę bardzo Wam tą myszkę polecam. No i drugim, a zarazem ostatnim dzisiaj produktem niestety jest podkładka od Sharkoona XXL Skiller SGP1. Naprawdę mega duża podkładka. Ja nie wiem, czy ja z takiej będę korzystał. Zobaczymy. Otwórzmy sobie tą podkładkę i zobaczmy, jak ona wygląda. Mamy tutaj właściwości jeszcze z tyłu opakowania napisane. Idealna powierzchnia dla wszystkich rodzajów myszek. Doskonałe, <laughs> chyba źle napisane. Jest napisane doskonałe wydajność poślizgowa. Trwałe zaszycie boków, antypoślizgowy spód. No zobaczmy sobie. Ja ogólnie wolę małe podkładki, z dużych raczej nie korzystam, ale jeżeli będzie ona na całe, że tak powiem, biurko, no to może sobie z niej będę korzystał. W środku więcej nic nie ma. O matko boska, jaka to jest wielka podkładka. Oj, będzie za duża. <laughs> Na moje biurko będzie, o matko, będzie mega za duża. No jak widzicie, jest ogromna. Ogromna, ale naprawdę dobrze wykonana. Sharkoon tutaj naprawdę się postarał. No nie wiem, co więcej o tej podkładce powiedzieć. Naprawdę, no mata tutaj poślizgowa jest bardzo fajnie wykonana, z fajnego materiału. Tylna część także bardzo z takiej fajnej antypoślizgowej gumy, więc na pewno dobrze będzie się trzymać ta podkładka. No i oczywiście mamy też znaczek Skiller, Sharkoon, tutaj metka, nie wiem, czy widzicie. No i naprawdę podkładka jest mega, mega duża. Ja nie wiem, czy będę korzystał z tej podkładki. Jeżeli nie, to na pewno rozdam ją na jakimś giveawayu na streamie. Także możecie się spodziewać być może jakiegoś fajnego giveawaya przy najbliższym streamie. No i cóż, to by było na tyle. Troszeczkę króciutki filmik, dostałem tylko tyle rzeczy w tej paczce. Mam nadzieję, że w następnej paczce będzie może troszeczkę więcej tych rzeczy do opisania. No i cóż, to by było na tyle, także dziękuję bardzo, komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie, jeżeli macie ochotę dalej mnie oglądać i widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie!